Kuroń, Michnik, Chojecki, Geremek, ludzie ówczesnej opozycji bywali na nieoficjalnych przyjęciach w ambasadzie francuskiej w latach siedemdziesiątych gośćmi częstszymi bodaj od nomenklaturowych ministrów. Dziś przybyli tu jako redaktorzy, ministrowie, eksperci. W warszawskiej ambasadzie Francji wszyscy czują się jak u siebie. Tak samo jak w Paryżu, zawsze gościnnym dla emigracji. Tak samo jak we francusko-polskich obecnych kontaktach rządowych, o których mówił minister pracy Jacek Kuroń. Tak samo jak to już tradycyjnie od czasów małego kaprala splatają się ze sobą polskie i francuskie losy. To mały kapral. Napoleon Bonaparte wymyślił Legię Honorową dla swych żołnierzy. Ambasador Francji, pan Alain Brie, w przemówieniu na cześć Jacka Kuronia stwierdził, że cesarz Francuzów z pewnością chętnie widziałby go w jego błękitnym dżinsowym uniformie w gronie wiarusów wielkiej napoleońskiej armii. Jacek Kuroń, człowiek o wielkim sercu, który był socjalistą mając lat dwadzieścia, a według słów ambasadora Francji jest dziś generałem strażaków gaszących społeczne pożary, nie zawiódł miłośników Makuszyńskiego. Któż nie pamięta wielbiącego Napoleona pana od historii, profesora Gąsowskiego, tłumaczącego swym uczniom, że nie ma zaszczytniejszego odznaczenia dla warszawiaka od napoleońskiej Legii Honorowej. Kuroń zachował się jak wcielony szatan z siódmej klasy. Dziękując, nawiązał do światłych tradycji generała Cambronne.
Ja nie używam wielkich słów, ale teraz powiem. No powiem. Jak się teraz zesramy, to będzie gówno. I to jest jedyne słowo, które ja znam po francusku. Merde.